Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ponieważ wszyscy wokół jeżdżą na grzyby, postanowiliśmy i my się wybrać. A co my gorsi?
Nie.
Nie. I pierwsze fanty Piotrusia.
Jeszcze tu jest jeden.
Gdzie jest jeden? Ale ty masz wzrok. Brawo, Piotruś. I?
Jest problem.
Robaczywy.
No.
Hm. Hm.
Nie ma jest już. A no, a to gdzieś daleko.
Czyli łebek dobry. A tamten?
Tego jeszcze sprawdzę. Tego to już nie ma nic. Ja tego nawet nie przetnę.
Miękki. Mhm.
Za późno.
Oj, łebek też.
Za późno.
Hm. Domek dla robaczków.
Co tu będzie?
Piotrusiu, mam grzyba. Nie wiem, co to za grzyb.
Zdechła kania.
A czemu zdechła?
Bo jest cała sucha.
Mhm. Zbierasz kanie?
Większe.
Większe muszą być.
I nie suche.
Aha, czyli zostawiamy go. Słyszałeś ten dźwięk? To dźwięk ducha lasu.
To jeleń. Jeleń!
To nie Piotruś.
A co?
Hm, ale coś zaryczało.
To jelenia się boicie?
Piotrusiu, tu jest druga kania.
Za mało.
Również za mała. O, a co jest koło?
Prawdziwek.
To jest... Jej, ja też go dostrzegłem.
Ja też. Dopiero teraz.
To będzie mój.
Robaczywy jest.
Ty widziałeś kanię. O.
On jest robaczywy.
Robaczywy jest?
No, patrz.
To znaczy, że pokazały się prawdziwki.
Patrz.
Pokaż.
To już czułem, że jest robaczywy.
No straszne te grzyby są. Hm.
Wykroi się chyba.
Może coś się wykroi, tak.
Nie. Nie wykroi się.
Nic, zostawiamy.
Ale kanie biorę.
Kanie zabierasz. To spełnia już kryteria przydatności, tak?
Taka już tak.
Dobrze.
Ale większy najlepiej jak będzie. Chodź.
Tak jest.
Piotruś jest kierownikiem wyprawy. Kiedy chodzę z Piotrusiem, to słyszę tylko: idź na prawo, idź na lewo, chodź tutaj, chodź szybko. Co masz?
Koźlarz
O!
Robaki.
Hm.
Robaki, jeszcze więcej. Jeszcze więcej robaków.
Hm.
Nie wykroi się.
Zostawiamy. No brzydka sprawa.
Jak to są kozaki, to będą też w moim miejscu.
Idziemy do miejsca Piotrusia. Sytuacja w koszyku wygląda tak.
Bardzo słabo.
Słabo, ale jesteśmy dopiero pięć minut.
Trzeba szukać tu.
Dobrze. Trzeba szukać tam. Tym razem mi się udało zabłysnąć. Znalazłem kanie, ale nie było trudno, bo to jeden z największych grzybów. <laughs> Piotruś zabiera kapelusik. Piotrusiu, spójrz tam. Spójrz tam.
Za, za, za małe te kanie są.
A nie chcesz ich. W porządku.
Trzeba większe. I teraz tak. Możemy przejść tu, ale tu, tu są żmije i prawdziwki.
Co tam jest?
Żmije i prawdziwki.
Żmije i prawdziwki. Jednocześnie.
Tak.
Żywe żmije. I prawdziwe prawdziwki.
Ale przejdziemy gdzieś indziej, gdzie jest bezpieczniej.
Prowadź, milordzie. Jest piękny prawdziwek. Ale Piotruś teraz wymiata. Brawo. A przecież przechodziliśmy chyba tędy.
No właśnie przechodziliśmy. Ktoś go przewrócił, mi się wydaje.
Wiesz co, wydaje mi się, że tym osłem byłem ja.
No?
Mhm. Chyba go po prostu prawie kopnąłem. Zdrowy? No, średnio.
Średnio. Daj.
Robaki znowu były szybsze. Piotruś na horyzoncie. Co, spotkałeś się z kolegą szkolnym? Mają coś?
Kanie i kozaki.
Tak? Ja od czasu tej zupy to nie mogę patrzeć na kanie.
Jakie zupy?
No przecież opowiadałem ci, jak na biwaku byliśmy i nie mieliśmy już jedzenia i taka pani poradziła nam, żeby przygotować zupę z tego. Prawie żeśmy się pożegali. Wszystko wyrzuciliśmy do rzeki.
Aha.
No, no bo oczywiście zupa to nic z tego. No pochwal się, co znalazłaś.
Boże, co za bida.
To wszystko?
Gdzie ja przyjechałam i po co?
To wszystko?
Tak, wszystko. Tu jest więcej ludzi niż grzybów.
To daj mi rogalika, zgłodniałem.
Masz.
Teraz sobie podjemy. A oto mój pierwszy grzybek. Mój prawdziwek.
Piotruś, zbieramy.
Co?
Chcesz rogalika?
Nie.
Jakie mamy rogaliki dobre.
Zdrowiutki.
Zdrowiutki. No proszę, to się trafiło. Mm. No to do koszyka. Obczyszczasz? Piotruś tutaj fachowo obczyszcza. Piotruś, pomocy! Mam dwa grzyby. Wyglądają na stojaki, kozaki.
Aż mi kaptur spadł.
<laughs> Z wrażenia? Tu jest jeden.
Tu jest pierwszy, a tam jest drugi.
Właśnie tamten jest drugi, tak.
A ten taki dziwny on jest.
Mogę ci opowiedzieć całą historię znalezienia.
No.
No więc idę sobie, patrzę, a tu stoi grzyb.
Nagraj, <laughs> nagraj tego grzyba.
Mhm. O, jaki wielki, poczekaj, bo jestem na sumie. Mhm. Dziwny, kręcony.
No.
Mhm. Kręcony stojak? Może być.
Może.
O, jaki naleśnik. Bierzesz?
Nie, za mała.
Jeszcze za mała jest. To jakie ty masz wymagania?
Czekaj, trochę większy.
Jakie chcesz kanie? O metrowej średnicy kapelusza, czy co?
No, no największa kania na świecie to mierzyła met, metr, metr kapelusza.
Wow.
Ale to chyba wezmę.
To też za mała?
Tak. Ale to chyba wezmę.
Pokaż, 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 pokaż. Pokaż widzom. No.
Dobra, idziemy. Wołają mnie. Tam.
Zmieniamy miejscówkę. Nie mamy tutaj wielkich osiągnięć. Poza tym coraz więcej grzybiarzy się zjechało. No wiadomo, niedziela. Trafiły mi się kolejne grzybki.
O. O kurde!
Piotruś, co to jest? To nie są prawdziwki.
No nie, ale patrz!
Ale ładne. Bliźniaki. Lel i polel.
No. Fajne takie.
Piękne. Pokażemy wszystkim. Zbierzemy gratulacje.
O koniu.
No sensacja. Proszę bardzo, czerwony. Pierwszy w tym roku.
Zaraz przyjdę, muszę ci coś pokazać.
Co mi musisz pokazać? Nie, może też masz.
Ale takiego, takiego talerza to ja nie widziałem akurat. Nie.
Ale to leżysko. Pokaż. No, to jest wielka kania.
To jest fajne.
No, to weź tego małego.
Tylko woła.
W tym miejscu są zawsze.
No bo trzeba na łąkach chodzić. Ała, jeżyny, ała. O kurde. Muszę wstać. Ała.
Dobra, lecę dalej. No Piotrusiowi się udało. Znalazł prawdziwka i kozaka. Ale powiem ci, Piotruś, że ten las jest do dupy.
Będą.
Kiedy będą? W przyszłym roku?
Nie. W tamtej dziurze będą.
Tak. Jakoś ci nie wierzę. Przeszliśmy chyba ze czterysta metrów po takich dziadostwach.
Jeszcze chwilę.
Ja nie wiem. Sylwia, mam czerwone.
O kurde, fajne.
Piotruś, słuchacie? Polska, a może nawet świat.
Dwa.
Nie, trzy.
Trzy, nie, cztery.
Tam jest trzeci, a gdzie jest
Cztery.
Pięć.
czwarty?
Tam jest jeszcze jeden.
Tam jest czwarty, piąty.
No!
A tam jest szósty.
O, gdzie?
Tam jest szósty.
O, piękny, no, trafiliśmy na kopalnię.
A tam jest siódmy chyba.
Dobra, to
Czerwony.
I tu jest jeszcze jeden.
zbierać.
Zbieramy.
Trzy czerwone połączone są tam.
Gdzie? Gdzie są trzy?
Tutaj. O kurde.
A zobaczcie to. Tego nie było widać.
A.
A, a coś wam pokażę. Ajajaj, rozwalił.
Ojejciu, tutaj też chyba były.
Jakie małe dwa to rosną.
Patrzcie, patrzcie jest bardziej.
Trzy.
Ej, patrzcie.
No nie. Pokaż go do kamery.
Ja pierdziula, a ja mam tutaj takie, o jakie małe.
Pokaż je, ale piękne. Trojaczki.
A ja mam dwoje.
Jeszcze jeden czerwony.
I kolejny jest.
I tam kolejny. Ty tego jednego dostrzegłeś, ale nie widziałeś drugiego.
Tego widziałem stąd, o tu.
O.
Tego. W dziurze.
To będzie ich więcej tutaj. Trzeba dobrze zeskanować ten teren, tak?
A gdzie wkładacie ten? Wszystkie razem wkładacie?
Do Piotrusia, do koszyka. Emocje jak na grzybach.
Jak na ryba.
Jak na rybach, jak na grzybach. Będzie ich więcej tutaj?
Już nie powinno być, bo tylko tu zawsze było. Nie no, już tu być nie powinno, mi się wydaje.
Cóż, twoje wskazówki okazały się bezcenne. Trafiliśmy.
Patrz, ile mam czerwonych.
No pięknie. Pokaż, pokaż naszym widzom, że jednak mamy co nieco w koszyku.
Ja nie widzę.
Właśnie spotkaliśmy się z wyrzutem, że zapomnieliśmy grzyba.
A tu gałgany?
A no tak.
O! No i
Będziesz tu przełaził? To przełaź.
zerwij go. Rzeczywiście, nie dojrzeliśmy.
To zawsze działa, to miejscowa.
Muszę po was poskanować, bo wy to idziecie, nie zbieracie grzybów.
A to? Stole zdeptało.
Kolejny.
Też chyba ja.
A tutaj taki mały wychodzi.
No nie, to one rosły za nami. Przeszliśmy i wyrosły. To przecież to jest niemożliwe.
Zobacz tu.
To jest niemożliwe.
Co? O Jezus, ja ściółkę odsłoniłam.
Jakie malusie. Jakie malusie.
Ej, a brać takie czy nie?
Nie wiem, zostaw je.
To takie do octu dobre, nie?
No ale szkoda, to niech wyrośnie większe.
To to jest jeden, ten co przeoczyliście gałgany.
Weź, weź tego, widzisz go? A tamte przykryj liściami.
Przykryję, no.
Dobra. I potem się po nie przyjdzie.
No, ktoś inny sobie. No niech one ładnie wyrosną, wypączkują. O. Ktoś będzie miał radochę, a może nawet ty, jeśli wrócisz tutaj w to miejsce.
Co jeszcze zdeptaliście? A to co to było?
Wieczorem albo jutro.
A to ktoś odciął już.
To było chciałem.
No.
Nowy rekord dnia dzisiejszego Piotruś pobił. Jeszcze większa kania, jeszcze większy naleśnik. Pewnie się zdarzą jeszcze.
Będą jeszcze większe na pewno.
Mhm.
Kozak. Zdrowiutki.
Zadowolony?
Bardzo.
Dlaczego mnie wołałeś? O!
Dlaczego?
Piękny. Mm-hmm. No ale już jest napoczęty chyba przez ślimaki i inne stworzonka.
Jak
Poklepałeś go? Mm.
wykroi się chyba. A trzeba sprawdzić, czy się wykroi, czy nie.
Sylwia zbierała groszki.
Ja nic nie mam, ja mam tylko <laughs> jeden. Ja mam jeden.
Wiecie co?
Dziad do dziada ciągnie.
Obróć się tyłem.
A Piotruś masz dziady też?
Nawet wolę się nie obracać.
Ja jestem czysty.
Jak nie wiem, jak ty to... Ej, się.
Ale masz ładne broszki.
Ja pierdziule, przecież tego wszędzie jest.
To też masz.
Zbieraj dziadu ze mnie.
No.
Tak, już.
Proces zeskrobywania dziadów Sylwii dobiegł końca. Możemy ruszyć dalej.
A ja w ogóle nie miałem.
No miałeś trzy.
Ja trzy miałem, ale więcej nie. Tu są fajne brzozy, tu może też coś być.
Sam se wchodzi, ja już nigdzie do lasu nie wchodzę.
Czemu?
Bo tu wszędzie są dziady.
Jakie te dziady masz? Nie ma tu żadnych dziadów.
Czyli jasna pani życzy sobie las bez dziadów.
Tak.
To jedziemy nad las, w którym nie ma dziadów.
Sylwia szaleje.
Tu już chyba dziesięć zażyło się.
Dziesięć kozaków.
Kupię, no.
Nadrobiła te zaległości.
No, robiłam nareszcie. Bo już mi to, to grzybobranie
Teraz idziemy
Aż wstyd było.
mocno było.
prosto, możemy iść teraz. Najlepiej by...
O, jest tu. O, tam jest kolejny, tylko mały.
Ono...
Musisz, Piotrek, przejść sobie tam.
Tak.
I dwa są, dwa są. Koło drzewa jeden i tam dalej jeden. Koło drzewa.
O.
Koło... No kur...
Nadepnąłem.
Co?
Nadepnął.
Gdzie?
Nadepnąłem.
A tu trójak był.
Kozak!
To jest trójak, to jest sita.
Gdzie truje?
No widzisz?
To wyglądał jak... Kurwa, zaraz się wywalę.
O, od razu poczułem się lepiej. Oczywiście to było przypadkiem.
Teraz trzeba iść prosto. Teraz trzeba iść prosto.
Specjalnie nie rozgniatam przecież psiaków, bo nie ma ku temu powodów.
I teraz prosto.
Nie urodziłem się po to, aby rozgniatać psiaki.
Prawda.
Trzy kozaki masz tutaj?
To jest pierwszy, tu drugi, tu
Jak saper bądź.
Mhm.
trzeci.
Jak saper bądź.
No rzeczywiście.
Au.
Gratulacje.
Teraz trzeba iść na skos tam.
Prowadź, milordzie.
Dobra. Dobra, teraz idziemy prosto. Nie tam prosto, tylko tu prosto.
Piotrusiu, a mogę poprosić cię o kilka dobrych rad dla początkujących grzybiarzy?
No. Tak.
Patrz pod nogi, to jest pierwsza i właściwa rada.
Pierwsza rada: patrzeć pod nogi, czy nie ma grzybów.
Pod czyje nogi?
Swoje.
A swoje, dobrze.
Druga rada: chodzić tam, gdzie nikt nie chodził. Czyli patrz,
Jak, jak najwcześniej.
chodzić jak najwcześniej rano na grzyby i patrzeć, czy nie ma obciętych grzybów albo przewróconych.
Mhm. Czy jeszcze mógłbyś coś dodać?
Chodzić rano. No i
Uważnie się rozglądać.
rozglądać się chyba wolno.
Chodzić wolno, nie biegać po lesie, tak?
To na pewno.
Na pewno.
I nie mam nic więcej. I jeszcze mam jedną rzecz.
Dziękujemy.
Mech wskaz- wskazuje północ.
A ja mam
Aha.
Tu jest mech i północ jest tam.
najważniejszą. Ktoś daje radę, a ktoś grzyby zbiera.
Mhm.
Tu jest mech, o, a północ jest od, od tej strony.
Mhm. Dobra, uwaga. Sylwia, masz coś?
No?
Co takiego?
To jak?
No i to fajnie.
O, dwa.
Ty.
Trzy.
Liczyć do trzech nie umiemy?
Nie. Do dwa i pół.
Ej, no to ci wystawiam.
A! Sorry, myślałam, że tylko się włóczysz za mną. Niepotrzebnie.
Może i do mnie uśmiechnie się szczęście. Jest! Mam wreszcie swojego stojaka, kozaka. Dwa. Na nowej miejscówce. O.
O, fajne nawet.
Piękne.
A ja mam koło nich jeszcze jednego.
O. I Piotruś ma jeszcze jednego. <clears throat> Piotruniu, zbierzesz te dwa?
Tak.
No i takie rezultaty z dzisiejszego grzybobrania.
O, nawet prawdziwki.
Od razu widać, który koszyk jest najgorszy. Sylwia, gratulacje. <laughs> Ostatnie miejsce.
A który jest najlepszy ten?
Ten jest najlepszy.
Same kozaki i kilka prawdziwków. No, dużo było.
Pięknie te czerwone wyglądają.
Przynajmniej ten też pięknie, to był potrójny, to się...
Mhm, mhm.
Ten był piękny.